Siemanko, na ostatnim filmiku, gdzie prezentowałem Gianta TCX-a, czyli przełajówkę, gravela i szosę w jednym, zapowiadałem, że będę zmieniał siodełko na takie oto Fleet SLR, czyli takie topowe siodełko szosowe, więc postanowiłem nagrać krótki filmik, na którym pokażę Wam to siodełko oraz również porównam je do siodełek, na których jeździłem w zasadzie do tej pory. Niektóre używam jeszcze, zwłaszcza tutaj tego Contact SL-a oraz tam mam takie bardzo tanie siodełko z Aliexpress. Mam wagę, więc myślę, że również będę mógł dla Was tutaj zaraz te siodełka poważyć. No i dobra, możemy lecieć z tematem. Może najpierw tak, zrobimy mały unboxing. Tak przychodzi to siodełko w takim ładnym, ekologicznym kartonie. Tak ono się prezentuje. To, co wyróżnia to siodełko, to oczywiście w pełni karbonowa tutaj konstrukcja, czyli szyny oraz sama skorupa. To już za chwilkę Wam pokażę, tylko to ściągnę. Także to jest to siodełko właśnie. Tutaj właśnie są te szyny karbonowe, tutaj takie dosyć chropowate oraz sama konstrukcja, z tego co zauważyłem, to wygląda, że jest to po prostu karbon. Bo dla porównania tutaj mam siodełko, które oryginalnie jest montowane w tym właśnie TCX-ie Pro Zero. Jest to Approach SL i tutaj mamy tak, szyny właśnie już stalowe. Wydaje mi się, że to jest stal, a nie jakiś inny tytan czy magnez. I jak widzimy, sama skorupa również troszeczkę się tutaj różni. Tutaj wydaje mi się, że to jest zwykły jakiś taki plastikowy kompozyt, a tutaj to rzeczywiście jest karbon. Oczywiście obydwa siodełka mają tutaj takie mocowania z tyłu, pewnie pod jakąś lampkę albo inne jakieś akcesoria. Szerokość, no tutaj w zasadzie konstrukcja jest niemal identyczna. Na pewno czuć tutaj różnicę w miękkości. Co ciekawe, wydaje mi się nawet, że to SLR-owe jest troszeczkę lżejsze. A jak to wypada, słuchajcie, na wadze, tak? Tutaj mamy na 0. Najpierw zobaczymy sobie tego Approacha. O, wyłączyła mi się.
Tutaj mamy tego Approach SL, jest 250 gramów. Teraz jak wrzucimy sobie Fleet SLR, jest 187. I to, co dla Was jeszcze tutaj przygotowałem, poza tą wagą, to na przykład porównanie do poprzedniego takiego topowego siodełka, które również na przykład w propelach było montowane. To jest Contact SLR, czyli również full carbon siodełko. Ja osobiście powiem, że nie jeździłem na tym siodełku. Przymierzałem się do niego, ale jak zaczynałem moją przygodę z szosami, wydawało mi się ono jakieś takie zbyt, zbyt twarde. Poza tym tutaj akurat kolorystyka mi średnio pasowała. I to siodełko, zobaczcie, waży 193 gramy. Za to ja zmieniłem sobie to siodełko na wersję Contact SL, czyli troszkę jakby poziom niżej <clears throat> ze zwykłego Propela Pro. I to siodełko no, jest nieznacznie cięższe, w 211 gramów. I to siodełko mi osobiście na tyle podpasowało, że ja tych siodełek mam chyba 3 sztuki i mam zamontowane zarówno w moim Propelu już w zasadzie od 3 lat, na którym jeżdżę bardzo dużo na trenażerze, gdzieś tam też outdoorowo. Mam takie samo również zamontowane w rowerze MTB, ale też w tym roku zmieniłem je na to właśnie tutaj takie ostatnie, które mam, można powiedzieć taki full carbon AliExpressowe. Ma to swoje plusy i minusy oczywiście. Niemniej no to jak Wam pokazywałem, 211 gramów, a zrobię tutaj lekkie porównanie do tego oto właśnie siodełka. No, tak jak widzicie, no to jest taki full carbon. Tutaj za dużo komfortu na nim nie ma. Mimo to naprawdę fajnie mi się na nim jeździło. Jeździło i jeździ, bo na przykład w jednej szosie cały czas mam to siodełko zamontowane i nawet jakieś długie trasy jest ok. A jak to wypada, słuchajcie, pod względem masy? 147 gramów. Także naprawdę fajne, lekkie siodełko. Wiadomo, też najtańsze, ale niestety no, wygląda to też tak, że przy takich siodełkach trzeba po prostu też uważać, czy coś gdzieś nie strzeli. Ja na tym konkretnym akurat egzemplarzu jechałem w Mistrzostwach Świata We Włoszech na gravelu. Tam miałem też wypadek, w którym sztyca mi się złamała i o dziwo tutaj z tym siodełkiem nic się nie stało, tak? To siodełko, jak widać, tutaj nie ma żadnych problemów z jakimiś złamaniami czy coś, także to siodełko jest, powiedzmy, solidne, ale jeśli mam gdzieś tam jednak składać rower na takie poważne zawody w przyszłości, wolę jednak troszkę więcej masy i więcej, powiedzmy, bezpieczeństwa, dlatego osobiście postanowiłem właśnie wybrać ten oto właśnie model, czyli tego Fleet SLR-a. Tutaj nawet widać ładnie napis z boku. Także różnica w masie, jak widzicie, no nie jest duża. Tak jakbym sobie tutaj wytarował to siodełko względem tego, to są raptem 40-39 gramów, a myślę, że akurat bezpieczeństwo i komfort w dłuższej trasie na pewno się tutaj to odpłaci, że tak powiem. No, także takie siodełko, tak to wygląda. Jak tu już Wam porównywałem, ono jest praktycznie takie bliźniacze do tego Approacha. Jest minimalnie na pewno krótsze. Jeśli weźmiemy sobie takie porównanie, zrobimy 1 do 1, to widzicie, ono jest troszkę tutaj krótsze, także pozwala też inaczej to siodełko zamontować. To, co jest fajne, to oczywiście tutaj takie plastikowe ta obudowa, chociaż ona, widzę, troszkę jest schowana pod siodełkiem. Nawet w tym Approachu jest chyba bardziej niż we Fleecie. A ma to takie znaczenie, że na przykład to siodełko, które jest węższe, tutaj ma takie właśnie plastiki. Ja już na przykład w szosie, nie wiem, ze dwa jakieś szlify zaliczyłem i te plastiki ochroniły mi tutaj w zasadzie to siodełko przed jakimiś uszkodzeniami. Wręcz pamiętam właśnie to siodełko, które tam mam w propelu, to później jakimś pilnikiem poprawiałem, bo zrobił się taki zadzior i mi po prostu spodenki zaczęło to niszczyć. Niemniej no sam ten plastik uważam, że jest bardzo fajny i warto, żeby siodełka właśnie coś takiego miały, żeby zabezpieczały właśnie już tutaj tą wyściółkę od uszkodzeń. Dla porównania na przykład to siodełko, które właśnie uczestniczyło w tym wypadku we Włoszech, tu jak widzicie już tutaj już ma uszkodzenia właśnie najprawdopodobniej po tej glebie i tutaj no każdy jakiś upadek to jest uszkodzenie, nie? No, także taka szybka prezentacja. Idę zaraz zakładać siodełko do roweru, no i pewnie jutro będę testował.